Cześć, ja jestem Hubert, a dzisiaj chciałbym Wam zademonstrować, jak zacząć swoją przygodę z jazdą na rolkach.
Don't make me lose my mind, 'cause I'm lethal like Wesley, test me.
Zestaw ochraniaczy składa się z ochraniaczy na kolana, z ochraniaczy na łokcie i ochraniaczy na nadgarstki oraz wewnętrzną część dłoni. Zaczynamy od ochraniaczy na kolana. Wkładamy sobie je osobno. Mamy dwa ochraniacze. Krótszą częścią na górze kolana, dłuższą częścią na dole kolana, bliżej piszczela, żeby anatomiczny kształt ochraniacza został zachowany tak, jak jest zbudowane kolano. Przekładamy sobie ochraniacz przez stopę. Odciągamy. Zapinamy rzep, przekładając go przez oczko. Naciągamy i przypinamy. Tak samo z dolnym rzepem. Po zapięciu rzepów poprawiamy sobie ochraniacz, żeby nam ładnie siadł w miejscu, gdzie mamy kolano, żeby nigdzie nas nie uwierał. Możemy sobie zgiąć nogę, sprawdzić, czy dobrze leży. Ochraniacze na kolana mamy założone, teraz czas na ochraniacze na łokcie. I teraz też dłuższa część bardziej tutaj na piszczel ma być skierowana, krótsza część w stronę barku. Zakładamy, możemy sobie oprzeć rękę na kolanie, przekładamy rzep przez oczko, naciągamy i przypinamy. Tak samo z drugiej strony. Po zapięciu rzepów obracamy sobie rękę, poprawiamy idealnie, żeby był w nastawie łokciowym. Zginamy, patrzymy, czy wszystko ładnie siedzi. Jeżeli jest ok, to możemy przejść do założenia drugiej strony. Kolejnym krokiem będzie założenie ochraniaczy na nadgarstki, które też będą chronić wewnętrzną część dłoni przed otarciami podczas przewrócenia się. Czyli ochraniacz na nadgarstek, przekładamy kciuk przez otwór w ochraniaczu, odwrócić rękę, naciągnąć rzep i przypiąć. Tak samo z drugim, odwracamy sobie, przekładamy przez oczko, zaciągamy dobrze, żeby nam to nie było żadnego luzu, ale też nie, żeby był jakiś powodowany ucisk. Zapinamy i jeden ochraniacz założony. Ochraniacze już mamy założone, a teraz pytanie, czy wiecie, jak poprawnie założyć rolki. Rolkę stawiamy sobie na ziemi, możemy ją wziąć między stopy, aby nam się nie przewróciła na boki, będzie stabilniejsza wtedy. I teraz sznurowadła przekładamy przez oczka w rolkach. Po przełożeniu sznurowadeł przez oczka odsuwamy sobie wszystkie klamry, które będą nam przeszkadzały przy zakładaniu, na bok. Wyciągamy język rolki na zewnątrz Rozszerzamy sobie rolkę i przystępujemy do włożenia stopy do środka rolki. Możemy sobie stanąć, żeby było wygodniej i wkładamy buta do rolki. Wyciągamy spodnie na zewnątrz, żeby nas nie uciskały, żeby krew mogła dopływać. Podciągamy sobie skarpetkę. Skarpetka powinna być długości co najmniej do momentu, w którym rolka się kończy, aby po prostu nie powodować żadnych otarć. Wkładamy sobie język do środka, czyli za wszystkie pianki, plastiki on ma dotykać stopy. Sznurówki są tutaj po to, aby można było rolkę dociągnąć tak naprawdę na całej długości za każde oczko odpowiednio mocno. Rolka powinna nam dotykać stopy, musimy czuć, jak ona nam tą stopę okala i trzyma. Tutaj też możemy zauważyć, że w rolkach właśnie z hardshellem mamy dodatkowe oczko wyżej, przez które można przepleść sznurówki, jeżeli potrzebujemy mocniejszego trzymania stopy. Ja tutaj nie będę robił żadnych super trików, więc same palce, jeżeli będę trzymał sobie, będą mi wystarczające. Spytacie pewnie, co to jest hardshell, bo tak mówię o miękkim bucie, o hardshellu. Hardshell jest wtedy, kiedy zewnętrzna część rolki jest wykonana ze sztywnego materiału. Tutaj jest to kompozyt, czyli mamy sztywnego buta, który cały czas nam trzyma odpowiednio stopę. Miękki bucik jest wtedy, kiedy tutaj mamy kompozyt tylko i wyłącznie na cholewce buta w tylnej części. Trzyma nam wtedy odpowiednio kostkę, staw skokowy. Ale tutaj z przodu bucik jest mięciutki, są to rolki fitnessowe, bardzo wygodne i przyjemne w jeździe rekreacyjnej. Teraz możemy przystąpić do zapięcia paska 45 stopni. Jest to pasek, który trzyma nam stopę na podbiciu, aby pięta podczas jazdy w rolce nie podnosiła się do góry. Pasek wkładamy w klamrę. W tej rolce mamy bardzo fajny system. Jest to klamra z pompką. Możemy sobie dociągnąć po prostu pasek pompując. Jeżeli czujemy, że jest odpowiednio zapięty, poprawiamy sobie język. Wszystko jest odpowiednio zapięte. Po zapięciu paska 45 stopni możemy przystąpić do zapięcia klamry górnej. Klamra górna trzyma nam rolkę, aby cały czas była ona blisko piszczela, żeby tutaj z tyłu nie pojawiał nam się żaden luz, aby zawias mógł odpowiednio pracować z całą rolką. Zapinamy klamrę.
Jest to w tej rolce klamra dwufazowa, czyli mamy tutaj jedno zapięcie i potem dociągamy. Po zapięciu sprawdzamy, czy aby na pewno jesteśmy w stanie oprzeć sobie ciężar ciała tutaj na przedniej części na języku oprzeć cały ciężar ciała i czy rolka prawidłowo pracuje. Widzimy, że mam lekki luz, więc muszę jeszcze troszeczkę dociągnąć. Rolka pracuje odpowiednio. Czyli cała skorupa tutaj u góry nam się porusza wraz z nogą. Teraz najtrudniejsza część, czyli założenie drugiej rolki, kiedy jedną już mamy na nodze. Jeżeli ktoś ma dobrą koordynację ruchową, można po prostu sobie zaprzeć rolkę jakąś płaską powierzchnię z tyłu i postarać się włożyć drugą nogę do środka, podpierając się ręką. Udało się. Wrzucamy język do środka, podciągając, wszystko ładnie leży. Zaciągamy sznurówki. Tak jest. Możemy sobie też postukać lekko rolką o tył, żeby nam się dobrze pięta cofnęła w tym momencie. Zawiązujemy sznurówkę. Przytrzymujemy sobie sznurówkę paskiem 45 stopni. Górna klamra. Sprawdzamy, czy rolka też odpowiednio pracuje, tak jak w poprzednim przypadku. Opuszczamy spodnie, żeby nie wiało. Poprawiamy ochraniacz. Po założeniu rolek teraz czas na najprzyjemniejszą rzecz, czyli jazdę. A stop, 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 stop. Zapomnieliśmy o najważniejszej rzeczy, czyli ochrona naszej głowy. Czas na założenie kasku. Mamy tutaj nasz kask Coolslide. Jest to kask typowo streetowy. Na skateparku i przy jeździe na rolkach nie używamy kasków rowerowych, ponieważ spełniają one inne zadanie. Rozkręcamy sobie regulację kasku i zakładamy kask na głowę. Po założeniu kasku na głowę skręcamy sobie regulację, dopóki nie poczujemy, że zaczyna dotykać ona potylicy. Odpowiednio założony kask nie powinien nam się poruszać na głowie. Oczywiście może być jakiś minimalny ruch, ale nie powinien nam się obkręcać ani spadać na oczy podczas wykonywania gwałtownych ruchów głową. Bez zapięcia go pod szyją. Teraz zapinamy kask pod szyją Jak widzicie, mam tutaj dosyć dużo luzu, więc musimy sobie ten luz zniwelować. Rozpinamy zabezpieczenie naszej brody przed paskiem i pojawia nam się nasz pasek, który po prostu sobie ściągamy. Pasek skracamy do momentu, aż bez jakiegoś mocnego ucisku trzyma nam się blisko brody. Możemy sobie rozpiąć kask i zdjąć głowy, aby łatwiej było nam założyć zabezpieczenie naszej brody przed paskiem. I kask zakładamy jeszcze raz. Aby w ogóle zacząć naukę jazdy na rolkach, zacznijmy może na początku od nauki stania na nich w miejscu. Stajemy w lekkim rozkroku na szerokości bioder i aby rolkami nie odjeżdżać ani do tyłu, ani też do przodu, musimy ugiąć nogi w kolanach. Przenosimy środek ciężkości na środek stopy mniej więcej i leciutko kolana rozchylamy na zewnątrz. Stoimy na zewnętrznych częściach kółek. Wtedy stoimy w miejscu, nie poruszamy się ani do przodu, ani do tyłu. Jesteśmy w stanie zachować postawę prawidłową do jazdy. Jeżeli już mamy pozycję prawidłową, stoimy w miejscu, nie poruszamy się, możemy sobie wykonać parę wzniosów nóg do góry, aby rolki lepiej ułożyły się na stopach i też żebyśmy troszeczkę je wyczuli. Jesteśmy gotowi na pierwsze kroki już w jeździe. Stajemy sobie, nogi ugięte w kolanach, na zewnątrz, aby można było poprawnie stać w miejscu. Teraz kolana schodzą do środka. Teraz do jazdy musimy kolana dać z powrotem do środka, aby kółeczka były pod kątem prostym do podłoża. I zaczynamy pierwszą część z nauki jazdy, czyli chodzenie w rolkach do przodu. Leciutko zaczynamy dreptać do przodu. Musimy się na początek nauczyć w rolkach tak naprawdę chodzić, a dopiero później jeździć. Jeżeli umiemy już w rolkach chodzić, zaczynamy naukę odpychania się i jazdy, czyli palce na zewnątrz, pięty do siebie i ruchem takim łyżwiarskim zaczynamy się odpychać, czyli takim posuwistym ruchem do przodu. Jeżeli już na rolkach umiemy ustać, umiemy też się odpychać, należałoby nauczyć się skręcać. Skręcanie na rolkach wygląda w ten sposób, że nogą na zewnątrz naszego zakrętu nadajemy sobie prędkość, czyli cały czas ten ruch nam zostaje, a tą nogą będziemy się starać skręcać, czyli musimy ją podnieść do góry i przestawić. Podnieść do góry i przestawić, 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 a tą się cały czas odpychamy. Analogicznie będziemy robić w drugą stronę, czyli teraz ta noga nadaje nam prędkość, czyli w tej nodze zostaje ten ruch Odpychający, a tą nogę będziemy podnosić i przestawiać, podnosić i przestawiać, podnosić i przestawiać, podnosić i przestawiać. Jeżeli chodzi o zakup sprzętu skatingowego, to wiecie, gdzie szukać. Link do sklepu online macie poniżej i śledźcie nowości Coolslide.